Naszym gościem jest burmistrz Wieruszowa, pan Rafał Przybył, a rozmawiamy na temat kongresu, kongresu, który jest przed nami, Ogólnopolski Kongres Zapobiegania bezdomności Zwierząt. Jest to inicjatywa organizowana między innymi przy udziale gminy Wieruszów, ale też osób, które pracują na rzecz zwierząt, które troszczą się o prawa zwierząt i które przede wszystkim no, mają na sztandarach dobro zwierząt. Powiedzmy o tej inicjatywie, kogo Państwo już zaprosiliście, kogo chcecie zaprosić oraz jak to mniej więcej będzie przebiegało.
Myślę, że należy powiedzieć, że kongres to jest e, e, tylko nazwa. Tak naprawdę to jest e, spotkanie, e, podczas którego chyba wszyscy chcemy powiedzieć sprawdzam. E, sprawdzam w stosunku do tych osób, które były na prawyborach. Między innymi dlatego właśnie gmina Wieruszów, bo pamiętajmy, że podczas prawyborów e, sygnalizowaliśmy, a generalnie sygnalizowały to e, osoby, które są związane czy to z pieczą zastępczą, czy też właśnie z obroną praw zwierząt. E, Tutaj byli politycy, oni złożyli odpowiednie deklaracje przed wyborami e, i teraz chcemy ich się zapytać, co dalej. Tym bardziej chcemy ich się zapytać, co dalej, bo mamy przygotowany projekt ustawy, który będzie zapobiegał właśnie bezdomności. Mówimy tutaj o konieczności chipowania, ale też między innymi o kastracji. Proszę, gościnni jesteśmy, kawę przynieśli. Między innymi właśnie o kastracji zwierząt. Ja cieszę się między innymi nie tylko dlatego, że to gmina Wieruszów, bo dla mnie to jest naprawdę mało istotne. Dla mnie istotne jest to, żeby ktoś wreszcie rzeczywiście nie tylko mówił, ale też poczynił krok. Ja już mówiłem, że byłem w Senacie, nawąchałem się drogich perfum, słyszałem różnego rodzaju przemowy ze wspaniałymi figurami, natomiast nic z tego nie wynikało. Teraz między innymi, co jest ważne, dołączyła do nas Joanna Szczepkowska, ta sama, która zakończyła jedną podłość znanymi słowami w telewizji.
Czyli czy, czy komunizm ponownie padnie w Wieruszowie?
Może komunizm nie, ale my mamy nadzieję, że rozpocznie się tutaj koniec bezdomności, bo to nie jest oczywiście sytuacja, do której przyłożymy czarodziejską różdżkę i ona przestanie istnieć, bo to jest proces bardziej skomplikowany, natomiast wierzymy, że wreszcie ktoś popatrzy na zwierzęta, które cierpią. Ja wiem, że my się odcięliśmy od tego, te zmyłkowe sytuacje dotyczące nomenklatury, czyli schroniska i wyobrażamy sobie, że to jest coś, co chroni, tak naprawdę to są więzienia. Oczywiście też to cały czas powtarzam przy, przy różnego rodzaju wystąpieniach, że często przecież w schroniskach pracują ludzie naprawdę, którzy oddają tym zwierzętom całe swoje serce, cały swój czas, ale schroniska to tak naprawdę więzienia. To są miejsca, do którego trafiają zwierzęta, często po to, żeby tam po wielu latach umrzeć.
Co Pan będzie chciał na tym kongresie najważniejszego powiedzieć?
Wiem, że będzie między innymi akcja bezpłatnego chipowania. Przyjedzie specjalny chipobus, jeżeli on się tak nazywa. I każdy mieszkaniec, czy każdy chętny, tak, który się tutaj pojawi, będzie mógł takiego pieska sobie, jeżeli nie jest zaczipowany, oznakować.
Tak. Tak, będzie to na pewno możliwe. Natomiast wracając do tego najważniejszego pytania, co będę chciał powiedzieć. Ja myślę, że przede wszystkim będę chciał usłyszeć, bo są osoby, które są bardziej kompetentne ode mnie i bardziej ważne i przede wszystkim mam nadzieję, i zresztą zadeklarowali to politycy, że będą na tym kongresie, a więc przyjmą projekt tej ustawy, która jest przygotowana przez Stowarzyszenia Prozwierzęce i wreszcie ktoś zacznie coś z tym robić. A jeżeli już miałbym coś powiedzieć, to to co zawsze, tak, że jeżeli nie będziemy umieli rozwiązać sprawy zwierząt, to nigdy cierpienia zwierząt, to nigdy nie rozwiążemy sprawy pieczy zastępczej, dzieci w domach dziecka, niepełnosprawnych i innych związanych z ludźmi, ponieważ to jest ta sama nuta wrażliwości, ta sama struna wrażliwości, więc dla mnie to jest istotne.
Czy jest recepta na zapobieganiu bezdomności właśnie zwierząt?
Jest recepta, jest recepta i ona jest bardzo...
Czy to powszechne chipowanie właśnie?
Tak powszechne chipowanie, ja powiem tak. Chcemy mieć samochód, jeżeli chcemy mieć samochód i chcemy wyjechać na drogi, wiemy, że musimy iść do urzędu, zarejestrować ten samochód, poczynić odpowiednie opłaty. Tutaj chodzi tylko o to, żeby w momencie, kiedy chcemy mieć zwierzę i przyjmujemy je do siebie, żebyśmy zarejestrowali je na imię i nazwisko i przyjęli nad nim opiekę do końca życia tego zwierzęcia. Nikt nie chce już od nas żadnych wtedy opłat, bo myślę, że gminy sobie spokojnie zrezygnują nawet z podatków od psów, które w zupełności nie zaspokajają tego, co, co płacimy. Bo powiedzmy sobie szczerze, jeżeli ktoś nie bierze pod uwagę tego, o czym my mówimy teraz, cierpienia tych zwierząt, samotności, tego, że one tam umierają, to może ktoś weźmie pod uwagę, że bardzo, bardzo dużo pieniędzy jest wydawane na ten.
W skali gminy Wieruszów jakie są to środki, czy pamięta Pan w skali roku?
Myślę, myśl, myśl, myślę, że około stu pięćdziesięciu do stu sześćdziesięciu tysięcy, a z różnymi akcjami wyłapywania i też reagowania na różnego rodzaju zdarzenia ze zwierzętami i tego, jak się angażujemy w to, myślę, że dużo, dużo więcej. I teraz wyobraźmy sobie, że załóżmy, że to jest sto pięćdziesiąt do stu sześćdziesięciu tysięcy, natomiast z podatków mamy około trzydziestu tysięcy złotych. Więc mówię do tych, którzy nie są wrażliwi i którzy mówią, a zajmowanie się psami, nie zajmujecie się ludźmi, a zajmujecie się psami. Jeszcze raz powtarzam, to jest ta sama struna wrażliwości, a jeżeli już ona nie działa na nikogo, to to są bardzo, bardzo duże pieniądze w skali kraju, które naprawdę można wydać na ludzi.
Czy będą jakieś znane osoby, przynajmniej w świecie prozwierzęcym znane tutaj w Wieruszowie?
No ja myślę, że tak jak tutaj z nami się związała od początku Dorota Sumińska, no to na pewno by ona, by, by, by wystąpiliśmy o patronat medialny do głównego lekarza weterynarii. Mam nadzieję, że kontynuować to dzieło będzie pani Kidawa Błońska, która zapraszała nas swego czasu między innymi do Senatu. Wiem, że Krzysztof Kwiatkowski się w to angażuje, wiem, że Dariusz Joński, natomiast tak jak powiedziałem, my mówimy sprawdzam, ja za tych ludzi głowy nie dam, to oni muszą wrócić teraz do słów, które deklarowali, które wypowiadali tutaj między innymi na prawyborach i wprowadzić je po prostu w życie, żeby życie zwierząt nie było udręką.
W gminie Wieruszów dla zwierząt robi się wiele. Między innymi do, dobitnym przykładem tego jest to, że nawet wchodząc tutaj na tę rozmowę, byłem świadkiem wydawania karmy. Tej karmy dostaliście całe mnóstwo, to jest kilkaset,
Mnóstwo. Dwie tony.
dwie tony całe, tak więc cały czas różne organizacje i sołtysi K G W teraz takie swoje paczki dla mieszkańców odbierają.
Ja myślę, że tutaj należy podziękować właśnie mieszkańcom, bo stworzyliśmy też taką soczewkę i proszę zauważyć, że bardzo dużo ludzi z całej Polski obserwuje działanie naszej gminy, jeżeli chodzi właśnie o zwierzęta, tak? Bo jeżeli chodzi o drogi, o inne rzeczy, które są wpisane w działania gminy, no to jasne, że to jest gdzieś tam przypisane tylko lokalnemu tutaj rynkowi. Natomiast e, rzeczywiście dzięki temu, że jesteśmy obserwowani, dzięki temu, że nasi mieszkańcy są obserwowani i doceniani, dostaliśmy te dwie tony karmy, ponieważ jeden, jedna z organizacji po prostu zadzwoniła do nas i powiedziała: macie fantastycznych mieszkańców, chcielibyśmy ich wspomóc w ich działaniu i przeznaczamy karmę. I ta karma poprzez różnego rodzaju akcje trafiła i do emerytów, i do tych, którzy mają psy opodatkowane, a to, co Pan widział, to akurat Koło Gospodyń Wiejskich z Wyszanowa zobowiązało się, że będzie rozprowadzało tą karmę po ludziach, po gospodarstwach z ludźmi starszymi.
Dziękujemy bardzo, tak więc zapraszamy wszystkich pewnie chętnych do udziału w tym kongresie, który odbędzie się już w marcu w Wieruszowie w hali sportowej szkoły numer trzy.
Tak jest, dwudziestego pierwszego marca, start godzina dziesiąta, zapraszamy wszystkich.